A, trzysta trzydzieści.
E, bo ile ekip jest może być dostępnych na mapie? Cztery?
dwanaście osób.
dwanaście osób. No, no to cztery ekipy.
dwieście dziesięć. Chłop aligatorów zbiera? Dopiero tam biegniemy.
Zbieraj, ale możesz sobie wziąć.
To obecnie te podniesie. To jak ktoś ma zadanie, to i tak zaliczy.
Osiem. Oła. To bierze.
Kamienioło.
Gospodarstwo. Wasz koń? Tak.
Plakat?
O, ja potrzebuję. O kurwa.
Gdzieś ty polas.
O. Bo pobiegłem trochę od boku. Widziałem jednego, a nie, nie widziałem reszty.
Kurwa, gdzieś za tą górą. O.
Teraz widziałeś z prawej.
Widziałem z lewej.
I z prawej też.
Nade mną.
Aha, to ja mówiłem do Wadiego, że widział z prawej. Nie się myleć. Nie. Widziałem Wadi.
Wadi koło mnie ktoś jest. Ten, z którym się strzelałeś, padł.
Z prawej strony Wadi trochę był. No ten na górce tam gdzieś, co ci to ma. Palę się. O to chuj.
Podchodzi chyba do kumpla, do którego, po tego, którego powaliłem.
Został, leży.
Dobrze.
To jest dwóch leży. Jeszcze jeden chyba, nie? A ja się palę jakby co. Idź mnie ugaś od razu.
Padli wszyscy.
O kurwa. Co za gnoje.
Masz granat jakiś słaby? Granat, nie, mo nie może być to czepny, nie może to być e, odłamkowy. No bo ja mam jakby co, no dobra.
Ale rzuciłeś teraz tą, to się, to ugasi się chyba, co?
No właśnie, kurwa lipa. Trzeba będzie... Zaraz znajdę jakąś apteczkę.
Dzięki chłopaki. Spalili mi tylko jeden pasek w sumie, więc spoko. Mogę was uleczyć kogoś, jak ktoś chce.
Ja, ja mam hiena, idę po swoje zombiaki.
Dwa uleczyć cię? Czyli nie, okej.
Co? Nie mam, kurwa. Dobra, ale mam doktora.
Bo ja, ja mam cztery apteczki doktora, więc mogę ci dać.
Więc podniosę kogoś. No ja spoko, mam doktora, wezmę sobie od nich apteczkę.
Dobra. Mm. Snajperkę miał, chcesz? Tylko że jedna strzałówka.
No nie chcę.
Okej. Z siekierą sobie biegał, popatrz go. Zły zamiar miał. Taki no, taka skina.
Ej, słychać mnie?
Teraz tak.
O, no nareszcie słychać.
No kurwa, cały czas mówię, wy nie odpowiadacie? No nie. Mikrofon mi się lekko wypiął.
Ja myślałem, no, myślałem, że ty znowu przez telefon gadałeś czy coś.
Nie, nie. O Boże. Mówię coś do Czity, on odpowiada tak, mówię spoko, nie? <laughs>
Ogólnie całą akcję, żeś był cicho.
No ja cały czas gadałem, nie?
Dla nas.
<laughs>
Obok siebie bossy.
Znaczy wcześniej pytałem, czy dwóch czy trzech zabiłeś. Znaczy i, ile padł, bo ja zabiłem jednego, wiem, że jeden też padł i czy trzeci padł też.
Spoko, starałem się na bieżąco info dawać. <laughs>
No i w sumie nie wiem, czy padło dwóch czy trzech.
Do trzech padło.
No wszyscy padli.
Okej.
Wszyscy padli.
Okay.
Biało boss.
Ja się kurde produkuje cały czas. No rypany mikrofon, nawet go nie dotykałem, nie? Mam wrażenie, że przy tych y, cloudach dwójce, ale po kablu, mniej tak wariuje mikrofon jak te przewodowe. Uwaga.
Ja nie mam chyba.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, wleć tam do środka.
Uważaj się na beczki. To postawiłem.
Albo nie, nie idę, bo teraz ma downa. O, może podnieść chociaż. Kurde, nie trafiłem. Chodź tu. Kici, kici.
No zatrzymał się, no nie wierzę.
A. A ja mam adrenalinę. Walnę mu. Coś masz?
Ej, z tamtej, pułap... z tamtej strony jest pułapka jak coś, nie? Tylko że za drzwiami. Dobra.
Czy wcześniej już też bym go dobił, tylko po prostu biegł i się nagle zatrzymał.
Dobra, ja tu postawię pułapkę przy schodach. Tu jest jedna pułapka. Tutaj też jest za drzwiami pułapka, nie? Ktoś wali. Tutaj.
Tam do drzwi nie podchodzę. Ale patrzę z ciekawości, bo obok nas jest drugi boss, nie?
Tak, tylko mówię jak coś. Przyjdą pewnie.
Mm.
Tu jeszcze pod te drzwi może dojść.
Czekamy, no.
Zobacz, będę patrzył na mapę, gdzie biegną. W sumie i tak muszą w dół biec, albo w lewo, albo w prawo. Na razie idą do nas. No, a zero są.
O. Rzucałem. A, dobra. Czepny rzucili w drzwi.
Tam chyba. Dobra, spokojnie.
Kurwa mać.
Jak będą gdzieś blisko wejścia, to mówcie, to podbiegnę do was.
To jest pułapka jak coś jedna.
Kurde, spadłem. Powalić. Ej, tu są drzwi otwarte. Te.
No bo czepne rzucili drzwi.
No mówię, że czepny rzucił.
A, to tu. Okay. O kurde.
Mam bombę koncertinową w sumie, mogę walnąć te drzwi. Leży.
Dobrze. Ja skitrany muszę się...
Tu ktoś, ktoś jest za tymi drzwiami blisko, więc...
Ja się leczę, więc uważajcie tam.
Sprawdził mnie. To ja wezmę tą.
Tak, tak, wiesz, wiesz.
Dobra, tylko... O kurwa.
Ja pierdolę. Automat ja!
Cii. Nie wiem, gdzie biegną.
Mogę wziąć wszystko szybko od niego.
No, no mogłem.
Dobra, wziął. Dominik. W środku jest. Wadi.
Wiem, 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 wiem.
Jeden leży.
Pięknie.
Drugi leży.
Dobra, wszyscy.
Dobra. No się jeszcze tylko tak rozejrzę.
Dobra.
Czysto.
Git. Miło z ich strony, że do nas przybiegli.
Też mam snajperkę z jedną, znaczy jedną strzałówkę.
<laughs> Broń się za żal. Jeszcze dopisać kropka P L i mamy dwa tysiące ósmy jakoś rok czy coś. Broń się wbiła.
To jest tata? To jest ten automat, czy ktoś brał ten automat od gościa?
Ja nic nie brałem.
A, tutaj jest ten automat. Hmm.
No tutaj. Też to sobie weź.
Nie, nie gram tym. Nigdy tym nie grałem, więc nie będę grał raczej.
A...
Czemu nikt nie wziął tego? Czy wzięliście?
Ja wziąłem jeden.
Ja, ja wziąłem.
To teraz dopiero mamy dwa na dwa. No i dobra, to co? W prawo chyba jest najbliżej.
No chyba tak.
To lecimy.
A nie, poczekaj, ja nie wziąłem. No nie wziąłem. To mamy wszystkie wskazówki, tak? To ja od naszego bossa też.
Tak.
Okej.
Tak.
Ja wziąłem, no.
Ja od naszego bossa nie wziąłem, ale od nich wziąłem.
Ja mam dwie Czita, jedną i ty jedną, no to wychodzi.
No.
Spojrzę ze świętego spokoju. Czysto.
trzydzieści sekund.